Since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.
Hej, tu Gabi i dzisiaj mamy vlogmas ze współpracą z moim kotem. Chcesz się przedstawić? Vlogmas numer 5! Wow! Od razu zaczynam od otworzenia. Halo! Nie, nie bawimy się tak! Otwieramy okienko! Chcesz mi pomóc? Dobra, stój. Tutaj mam szesnastkę, ale tutaj nie ma ani jednego okienka, bo zrobiłam to na skraju dwóch okienek, więc... Biorę herbatę, bo jest jedna nieoznaczona, więc to będzie najwidoczniej dzisiejsza herbata. Ale mam problem, bo nie widzę żadnego wolnego zadania. Dobra, więc znalazłam dwie rzeczy, które były wolne. Pierwsza z nich to jest zwykły Lipton, a zadanie to pójdź na lodowisko, jeśli chcesz. Szczerze zobaczę, czy będę chciała, bo mam w planach dzisiaj iść z moją mamą na basen, a na lodowisku byłam wczoraj i przedwczoraj. Dzisiejszy dzień jest takim hitem. Jest kilka minut po 10 i ja już jestem po połowie moich lekcji, dlatego że miałam 2 godziny i zostały mi tylko dwie kolejne, co jest w ogóle niezwykłe, że mam 4 godziny w ciągu dnia i kończę o 12:40, teraz mam akurat okienko, więc idziemy robić śniadanie. Patrzcie, jak dobrze wygląda moje śniadanie. Mam tosty z guacamole, awokado i takim serkiem śmietankowym. Sobie jeszcze wezmę jakieś pomidorki koktajlowe, mam jakąś sałatkę jarzynową czy coś takiego. Więc ja się zabieram za jedzenie i tosty z guacamole to jest tak w ogóle pyszne. To są takie protosty, ale je się robi szybko. Mam herbatkę, mam jedzenie, mam mój kubek. On wcale nie jest taki zły w sumie. Jest całkiem duży. To jest tak dziwne, jest przed 13. Przed 13, a ja skończyłam lekcję.
Naprawdę, u mnie to się nie dzieje praktycznie nigdy. A dzisiaj tak się stało, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Ja teraz się szybko przebiorę i idę się spotkać z moją przyjaciółką tak dosłownie na godzinę, bo na 14 idę z mamą na basen. Wróciłam do domu i uwaga, jemy obiadek. Mamy dzisiaj zupę. Jest to krem z pora z kulkami takimi.
Pietruszki.
Z pietruszki?
Tak.
A, to krem z pietruszki z takimi kuleczkami z... A to nie jest pietruszka, te liście?
Tak.
Aha.
Natka pietruszki to zielone.
O, okej. To krem z pietruszki, z pietruszką, z pestkami słonecznika, z dużą ilością innych tam jakichś fajnych dodatków. O nie! Chciałam tylko spojrzeć, która jest godzina, a dostałam informację, że jutro nie mam korepetycji z matematyki. Chociaż w sumie, czy one by mi były potrzebne w tym tygodniu? Nie wiem. Jest 21, więc minęło już sporo czasu, ale ja nie robiłam nic jakoś super ciekawego, co można by było nagrać. Halo? No hej.
A few moments later.
Jest po 22. Trochę potrzebuję posiedzieć nad geografią i nad skałami, które są niezwykle ciekawe. Chcę zobaczyć jedną rzecz, czy to dla mnie zadziała. Potrzebuję zapamiętać skalę Mohsa. To jest taka skala twardości minerałów. Zrobię sobie taką ala drogę po pokoju, tak jak wchodzę do pokoju, gdzie idę i tak dalej. I chcę porozwieszać 10 karteczek, żeby to mi pomogło w zapamiętaniu tego wszystkiego. Rozwiesiłam. Trochę w ogóle to jest ciężkie, żeby tak dobrze przemyśleć, które miejsca będą dobre. To jest aż 10 punktów, więc jakoś to trzeba tak... Głowa musi jakoś pomyśleć trochę bardziej nad tym. Chcę to po prostu sprawdzić, czy to naprawdę zadziała i czy to mi pomoże. Dla każdego działa coś innego. I może to jest jakaś całkiem spoko metoda do nauki, ale zobaczymy. Ja myślę, że na dzisiaj się z wami pożegnam, bo nie będzie się już raczej nic ciekawego działo, więc widzimy się jutro rano. Zobaczymy, o której to będzie rano. Dzień dobry. Witam was w czwartek o 9:00. Ja jestem jeszcze w piżamie, ale za chwilę się przybiorę, tylko dajcie mi moment. Patrzcie, jaką w ogóle mam super piżamę. Myślałam przez cały czas, że jestem dinozaurem, bo mam ją już parę lat. Moje koleżanki, jak im wysłałam zdjęcie, to mi uświadomiły, że jestem tym takim stworkiem z Potworów i Spółka. Wstawię wam za chwilę zdjęcie. My wyglądamy tak samo.
Otwieramy dzisiejsze okienko. Jestem podekscytowana, ja wiem, co jest w tym okienku, dlatego że jak przeglądałam jakieś puste i tak dalej, to parę razy natrafiłam na tą 17. Dzisiaj tylko zadanie. Wydaje mi się, że w ogóle chyba została, nie wiem, maksymalnie jedna herbata na cały kalendarz, bo jakoś wcześniej było ich dużo. Dzień bez telefonu. Idziemy robić śniadanie, ja wam powiem, czemu jestem podekscytowana i jakie jest moje nastawienie do tego. Ja już zjadłam, bo stwierdziłam, że jedzenie i mówienie to tak nie do końca, ale mam herbatkę. Ja nie jestem podekscytowana samym faktem, że nie korzystam z telefonu <laughs> dzisiaj, bo szczerze mówiąc, no wolałabym, nie wiem, sobie wziąć telefon i obejrzeć jakiś filmik, czy przejrzeć Instagrama, czy coś takiego, a dzisiaj tego nie będę robić. Interesuje mnie fakt, jak działa moja głowa w stosunku do tego zadania, bo tak jak wam mówiłam, widziałam je już wcześniej i wiedziałam, że ono będzie akurat dzisiaj, ale też jak sprawdzałam sobie zadania na poprzednie dni, to miałam takie, że oby tego zadania nie było dzisiaj, bo dzisiaj to zadanie mi nie pasuje do dnia. Jakby to jest tak śmieszne, że zadanie nieużywania telefonu nie pasuje ci do danego dnia ze względu na to, co robisz. To jest tak naprawdę bzdurą, bo to po prostu powinno się odkładasz telefon niezależnie od dnia. A ja miałam takie, że no dzisiaj to tak nie za bardzo. To jest fakt, który zauważyłam jakby w ogóle przed wykonaniem tego zadania, że chciałam, żeby to zadanie mi pasowało w dobry dzień, że akurat wtedy ten telefon nie będzie mi aż tak potrzebny. Nie mam wielkiej rozpaczy w stosunku do tego, czy jakiejś radości, czegokolwiek. Po prostu jestem postawiona przed faktem, że dzisiaj nie używam telefonu. Wczoraj wieczorem miałam takie coś, że kurde, a może ja będę używać telefonu, ale z wyłączonym internetem. Szukałam jakichś alternatyw dla tego zadania, żeby jednak ten telefon gdzieś przy mnie był. Szczerze zobaczę, jak wyjdzie. Na razie mam włączony tryb samolotowy i jestem pewna, że nie chcę używać Instagrama, YouTube'a, Candy Crush.
Oj tak.
<laughs> Messengera też nie chcę używać. Ale mam takie z tyłu głowy, że kurde, a może ktoś do mnie zadzwoni, a może ktoś coś, a może ktoś coś, a może ktoś coś. Czuję się dosłownie, jakbym podlegała pod mój telefon. Dla mnie ekscytujący w tym zadaniu jest fakt, że próbuję się przed nim obronić. I wychodzę z takiego założenia, że chcę spróbować nie korzystać wcale z mojego telefonu. Od samego rana go nie używałam, bo wiedziałam, że to zadanie dzisiaj będzie. Mam włączony tryb samolotowy, żeby mnie nic nie rozpraszało. Często się spotykamy z takimi pytaniami, czy myślisz, że jesteś uzależniony, czy myślisz, że coś. Szczerze, myślę, że mało osób jest nieuzależnionych od telefonu. Tu nie chodzi o aplikację czy o sam internet, ale chodzi o sam fakt kontaktowania się z innymi, czyli zadzwonienie do kogoś, napisanie wiadomości, czy sprawdzenie czegoś. Jakby Każdy chyba tego używa. Serio, jestem tak ciekawa, jak ten dzień wyjdzie, bo myślę, że przez to on będzie dużo bardziej pozytywny i taki w pewien sposób zdrowszy, bez różnych toksycznych aplikacji też. Jakoś już od miesiąca mam chyba ustawioną na Instagramie tą blokadę czasu. Tylko nie z aplikacji, tylko jakby systemowo z telefonu. Ona jest ustawiona. Zanim ją miałam ustawioną, to sobie weszłam i sprawdziłam, ile czasu spędzam na Instagramie. I moja średnia dzienna w tamtym tygodniu to była chyba godzina 17 czy coś takiego. To było ponad godzinę i ja miałam takie... To jest dużo i ja wiedziałam, że na pewno aż tyle nie potrzebuję i ustawiłam sobie tą blokadę na pół godziny dziennie. Nawet nieczęsto są dni, że dostaję powiadomienie, że zostało mi 5 minut do mojego limitu, czyli że korzystam 25 minut dziennie. Te powiadomienia naprawdę są dosyć rzadko, one oczywiście się pojawiają i czasami jest tak, że korzystam pół godziny i mnie wywala z aplikacji i nie mogę do niej wejść, więc już od jakiegoś czasu ograniczyłam Instagrama, z czego się bardzo cieszę i pół godziny dziennie w moim przypadku jest całkowicie wystarczające, naprawdę. Jest na takim poziomie wystarczające, że mogę też przeglądać posty z tych proponowanych, czyli osób, które nie obserwuję i tak dalej, które nic mi nie dają, naprawdę nic mi nie dają. A dzisiaj próbujemy cały dzień bez telefonu, zobaczymy, jak wyjdzie. Ja wracam na lekcję i do Was się pewnie odezwę po 5-6 godzinach, bo teraz mam 6 godzin bez żadnych okienek, więc widzimy się potem. Skończyłam, idziemy robić jedzenie. Trochę jestem zmęczona, ale nie jest źle. Boli mnie tyłek, ale to nic nowego. I tak się zastanawiam, bo jak nie mam dzisiaj tych korków, to to mi otwiera moje możliwości działania na dzisiejszy dzień. I się tak zastanawiam, czy pójść na lodowisko. Update, nie widać mnie praktycznie wcale. O, teraz mnie widać. Idę na lodowisko, jest parę minut po 17 i wzięłam telefon, bo teraz nagrywam telefonem. Ale nie dlatego, że się bałam, że nie będę miała kontaktu ze światem, <laughs> tylko dlatego, że ja zawsze jeżdżę na łyżwach ze słuchawkami. Wróciłam do domu, jest po 20 parę minut, bo byłam jeszcze w galerii, bo wczoraj tak naprawdę się zorientowałam, że nie mam żadnych prezentów na święta. Zmieniałam sobie spodnie, bo byłam w jeansach na lodowisku, a teraz nałożyłam leginsy. To są moje ulubione spodnie i to jest ich tył. Proszę bardzo. Jakby myślę, że one mi się porwały na lodowisku, bo dzisiaj upadłam w taki dziwny sposób, że upadłam na tyłek i się odbiłam i upadłam jakby na plecy i to był jeden upadek, ale na dwa miejsca. Nie wiem, to jest skomplikowane i myślę, że po prostu wtedy moje spodnie chyba nie wytrzymały, ale mi jest trochę przykro, bo to są naprawdę moje ulubione spodnie jeansowe i one tak idealnie pasowały z rozmiaru, z długości, z szerokości, ze wszystkiego.
Jakby, no to się da zaszyć, ale zastanawia mnie fakt, że ja jeździłam później tak. To nie jest na szczęście na środku czy coś, ale... <laughs> Cóż, no tak jest, tak jest. Ej, ale mnie to teraz trochę zastanawia, czy ja jeździłam w dziurowych spodniach, później jeszcze byłam w galerii. Ale mam taką kurtkę, że mi chyba zasłania akurat. Nie wiem, dziwna sytuacja, <laughs> pierwszy raz w życiu mam taką sytuację i no takie... Ups. Różne rzeczy się w życiu dzieją i trzeba być na wszystko przygotowanym, <laughs> czysto teoretycznie. Ja usiądę się pouczyć, bo mam jutro sprawdzian z geografii z samego rana. Jeśli chodzi o moje używanie telefonu, to słuchałam muzyki na lodowisku i musiałam się skontaktować z moją siostrą, bo z nią poszłam do galerii. Ona szła z domu, ja szłam z lodowiska, więc żeby się jakoś ogarnąć i spotkać. Ale przez cały dzień mam wyłączony internet, więc... Hej, jest piątek, ja właśnie skończyłam pisać sprawdzian i poszło chyba w miarę dobrze, takie mam przeczucie. Najważniejsze, że jest napisany. W ogóle tak, update z moimi karteczkami, z minerałami. Nie przydały się do sprawdzianu wcale, ale nauczyłam się tego i to zapamiętałam, a miałam z tym problem, żeby tak po prostu się nauczyć. Więc być może to będzie jakaś moja nowa technika, powiedzmy. Tak się cieszę, bo już nie mam nic więcej jakby do pisania dzisiaj. Zostało mi jeszcze 5 godzin i to jest koniec nauki na ten rok. Lubię to uczucie, jak jest ostatni dzień danego roku nauki. Szukamy i otwieramy 18. okienko. Doceń i zauważ samą siebie. Mądre, mądre. Mam jakieś pół godziny do kolejnej lekcji, więc idę sobie robić śniadanko i kontynuujemy ostatni dzień szkoły w tym roku. Skończyłam naukę na ten rok, jest! Nie wierzę w to do końca, jakby nie odczuwam tego tak jakoś super mocno. Cieszę się, że naprawdę mam miesiąc wolnego i na początku ja byłam trochę negatywnie nastawiona do tego połączenia, bo wolę mieć święta, wrócić na chwilę do szkoły i ferie, później dwutygodniowe. Ale ja i myślę, że dużo osób też innych tej przerwy potrzebują. Ale mam takie wow, przez miesiąc nie będę musiała tutaj siedzieć przez 7 czy 6 godzin. Jestem w pewnym stopniu zdziwiona, ale super zadowolona, że nie mam dużo zadane. Gdzieś za pół godziny mam zajęcia. Na szczęście w domu, więc idę sobie teraz zjeść obiad i pewnie odezwę się do Was jakoś chwilę później. Jest po 21, ja wróciłam z kolejnych zajęć niedawno. W ogóle mam takie dziwne uczucie, w sensie mam ochotę na coś słodkiego, ale nie wiem do końca na co i od paru dni tak mam. I jadłam jakieś rzeczy, ale to nie było to, w sensie ciągle mam ochotę na coś słodkiego i nie lubię tego uczucia, bo to jest takie...
I też nie wiem czemu trzeci dzień z rzędu jadłam takie same śniadanie, <laughs> czyli te tosty. Trzeci dzień z rzędu. Ja nie mam w ogóle takiego czegoś z jedzeniem i nie wiem, coś się dzieje dziwnego. Tak na zakończenie, ja jestem super zadowolona i naprawdę się cieszę, że to jest koniec nauki na ten rok dla mnie. Jak niektórzy potrzebują jakiejś motywacji czy nadziei, to jeszcze wytrzymacie dzień czy dwa, bo wiem, że różnie u wszystkich to wygląda. Trzymam kciuki za was i będzie dobrze. To i tak już pojedyncze dni, więc dacie radę bez problemu. Proszę się o to nie martwić. To jest tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Pa, pa.